Witam. Dzisiaj jestem w okolice właśnie Jasła. Chciałem Wam pokazać ciekawego grzybka koźlarza grabowego. Proszę zwrócić uwagę, <clears throat> taką charakterystyczną cechą to jest jego też występowanie, że przeważnie pod grabami, to jest jedna rzecz, a drugą proszę zwrócić na kapeluszu. Ma takie pomarszczenia, taki jamkowaty jest, z wgłębieniami. To na każdym kapeluszu, jakby spojrzycie, ma takie pomarszczenia. Tutaj tak samo. Zobaczcie, jaki jest cały po, pomarszczony ten, ten, ten grzybek. I każdy owocnik. Czy, czy tutaj, tutaj mamy jakiegoś malutkiego, którego wy, wyrwiemy. Tak wygląda ten koźlarz grabowy. Dosyć bardzo ładny grzybek, twardy, fajny grzybek. Tutaj go spróbujemy ucisnąć, sprawdzić, jak się zachowuje. W każdym bądź razie koźlarza <clears throat> grabowego po tych zmarszczeniach i po występowaniu, <clears throat> co jest jego, to, ten, to charakterystyczne, te, te zmarszczenia powinniście być w stanie rozpoznać. Tu akurat nam się trafiło, że w jednym miejscu kilka sztuk. Proszę zobaczyć tutaj drzewo, graby, które nam tu rosną i właśnie to występowanie. Także koźlarza grabowego powinniście tutaj bardzo fajnie być w stanie. O, po uciśnięciu zobaczcie, czernieje w tym miejscu uszkodzonym. Nie wiem, czy będzie, tam będzie widać już powolutku, tylko że akurat o, tak widać teraz ciemnieje. Ale nie na ciemnieje na taki fiolet, tylko po prostu taka ciem, ciemniejszy się robi po uciśnięciu. Tu już chyba żadnych innych nie ma. <clears throat> Także grabowy koźlarz yy, bardzo ładny i zapraszam dalej do oglądania filmików. Zobaczymy, ile nam się tu jeszcze dzisiaj fajnych, ciekawych grzybków uda yy, nagrać. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam.